Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Scena siódma. Inverness. Sala w zamku. Oboje i pochodnie. Przechodzą sceną krojczy i tłum sług z półmiskami. Wchodzi Makbet.
Makbet. Gdyby z uczynkiem skończyło się wszystko, byłoby dobrze czyn wykonać spiesznie. Gdyby morderstwo, swe niszcząc następstwa, pomyślność śmiercią jego nam złowiło, gdyby wszystkiego ten cios był tu końcem, choćby tu, tylko tu, na tym wybrzeżu ziemskiego życia, bez trwogi bym przyjął wszystko, co może za grobem mnie czekać. Lecz w takich sprawach zawsze tu sąd mamy. Krwawa nauka przez nas samych dana na mistrza swego odwraca się zgubę. Bezstronną dłonią sprawiedliwość zbliża zatruty przez nas kielich do ust naszych. Nad nim tu dzisiaj podwójna straż czuwa. Naprzód jak krewny jego i poddany. Dwa nam powody wzdrygać się przed czynem. Potem, jak jego gospodarz winienem drzwi jego izby przed mordercą zamknąć. Nie sam na głowę jego nóż podnosić. A potem Duncan tak łagodnie władał na tronie swoim, posadził cnót tyle, że wszystkie jakby chór świętych aniołów głosem od trąby grzmotu potężniejszym przeciw tej czarnej odezwą się zbrodni. Litość jak nagie, nowonarodzone, na skrzydłach burzy lecące niemowlę. Lub jak niebieski posłaniec, cherubin na niewidomym powietrznym rumaku w każde by oko czyn dmuchała krwawy i w łez potoku zatopiła wichry. Jedyną moich zamiarów ostrogą moja ambicja. Własną pochopnością za szranki celów swych przeskakująca.
Wchodzi Lady Macbeth.
Co tam?
Lady Macbeth. Już prawie skończył swą wieczerzę. Czemu tak nagle izbę opuściłeś?
Czy pytał o mnie?
Czy nie wiesz, że pytał?
Dalszego kroku w sprawie tej nie zrobim. Tyle niedawno zlał na mnie honorów, na złotą chwałę u ludzi zarobił.
Chciałbym ją w całej dziś świetności nosić, a nie tak prędko z pogardą odrzucać.
Alboż pijaną była ta nadzieja, w którąś się ubrał? Czyli spała dotąd, a rozbudzona blednieje z przestrachu na myśl tak skrzętnie wprzód pielęgnowaną. Tak samo odtąd miłość twoją cenię. Czyliż się lękasz w twoim być uczynku i rezolucji, czym jesteś w twej żądzy? Chcesz mieć, co krasą zdaje ci się życia, a razem w własnym uznaniu być tchórzem. Zachciałbym w pogoń wysyłać, lecz nie śmiem, jak kot w przysłowiu.
O cicho, skończ proszę. Śmiem wszystko zrobić, co mężom przystoi, a kto śmie więcej, ten nie jest człowiekiem.
Jakież to bydle było ci podnietą, żeś mi się z twoim otworzył zamiarem. Gdyś śmiał to zrobić, wtedy byłeś mężem. Bądź więcej, niźli byłeś, będziesz razem i więcej mężem. Ni ci czas, ni miejsce sprzyjały ongi, sam chciałeś je stworzyć. Dziś przyszły same, a ty serce tracisz? Karmiłam dzieci i wiem, jak jest drogie przy matki łonie wiszące niemowlę. A przecie, gdy się uśmiechało do mnie, pierś bym wyrwała z dziąsł jego bezzębnych, a mózgiem jego zbryzgałabym kamień, gdybym przysięgła, tak jak ty przysiągłeś.
Gdy się nie uda zamiar,
To nie uda. Dośrubuj męstwo do ostatnich gwintów, a rzecz się uda, skoro Duncan zaśnie. Męcząca podróż sen mu ześle łatwy. Dwóch jego dworzan tak winem upoje, że pamięć wszelka, ta mózgu strażnica, w dym się ulotni, siedlisko rozumu w alembik przejdzie. Kiedy w śnie zwierzęcym, jak gdyby w śmierci natura ich legnie, czegóż z Duncanem nie potrafim zrobić? Trudnoż nam będzie na pijanych dworzan naszego dzieła całą zwalić winę?
Róć tylko synów. Twój hart nieugięty mężów jedynie powinien kształtować. Naszemu słowu, czyż świat nie uwierzy, gdy krwią pobroczym izby jego stróżów, do czynu własnej broni ich użyjem, że to ich sprawa?
Kto by się odważył inaczej myśleć, gdy krzyki usłyszy boleści naszej nad Duncana śmiercią?
Postanowiłem. Do strasznego czynu przywołam wszystkie duszy mej potęgi. Idźmy pozorem pięknym zwodzić gości. Serc kłamstwo ukryć w twarzy kłamliwości.
Wychodzą.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnelektury.pl.